Dokładnie w Dniu Myśli Braterskiej, który przypada na 22 lutego, Mysłowicki Oddział Związku Harcerstwa Polskiego oficjalnie rozpoczął całoroczne obchody stulecia swojej organizacji. Z tej okazji w Muzeum Miasta Mysłowice odbyła się debata o przeszłości i przyszłości harcerstwa. Mimo zmieniających się realiów na przestrzeni dekad nie zmieniło się najważniejsze – ideały i misja.
Chcemy pokazać, że pomimo tego, jak dużo się zmieniło w naszym współczesnym i wtedy dawnym świecie, to mimo tego harcerstwo zostało takie samo. Zmieniły nam się realia, zmieniły się nam wytyczne, zmieniła się nasza codzienność, tak? Nawet na przestrzeni kilku ostatnich lat, kiedy doświadczyły nas różne sytuacje życiowe, różne sytuacje na świecie, bardzo zmieniała się nasza codzienność i ta codzienność wpływała na to, jak nasze działania musiały być przeprowadzone.
Jak przyznaje harcmistrz Danuta Pardon, była komendantka hufca w latach 70., w przeszłości harcerstwo kształtowało się zupełnie inaczej niż obecnie. Przede wszystkim harcerze mieli wówczas znacznie większą niż dzisiaj reprezentację.
W latach tych właśnie 70., kiedy ja byłam komendantem hufca, priorytetem było, aby w każdej szkole, i czy podstawowej, czy ponadpodstawowej, była drużyna harcerska. Tak się to wszystko ładnie układało i rozwinęło, że rzeczywiście stanowiliśmy potęgę w Mysłowicach. Było nas bardzo, bardzo dużo. A dowodem tego były chociażby spotkania takie bardzo reprezentacyjne, na przykład w szkole, w zespole szkół zawodowych, kiedy jeszcze Stanisław Podleski był tam dyrektorem, a zarazem szczepowym tej placówki, także młodzież po prostu lgnęła do tego harcerstwa.
Niestety obecnie można zauważyć spadek popularności w naborze młodych adeptów. Jak wskazuje komendantka Anna Welęgała, wiąże się to z dużo szerszą ofertą zajęć pozalekcyjnych, z którą harcerstwo konkuruje.
Przede wszystkim to, co chcemy pokazać, to to, że my też możemy być interesującym aspektem dla dzieci, dla młodzieży, również dla dorosłych, bo nie zamykamy się tylko i wyłącznie na osoby młode, że u nas również można rozwijać swoje zainteresowania, swoje możliwości i pokazać się tak naprawdę światu.
Jak podsumowuje harcerstwo młode pokolenie ZHP Mysłowice?
W telegraficznym skrócie można powiedzieć, fajni ludzie, bardzo ciekawe rzeczy, wiele przygód niespotykanych w innych płaszczyznach, można powiedzieć, ale najlepiej przekonać się o tym na własnej skórze.
Debata była połączona z wystawą archiwalnych zdjęć oraz prezentacją filmu, który powstał z okazji 95-lecia jednostki. Było to pierwsze spotkanie w ramach obchodów jubileuszu stulecia hufca ZHP Mysłowice, którego finał odbędzie się jesienią 2023 roku.
Te wszystkie spotkania, tak jak dzisiaj w muzeum, w liceum drugim ogólnokształcącym, one mają na celu promować harcerstwo, promować wszystkie dobre strony Tej działalności społecznej, które harcerze przez lat pielęgnują. Chciałbym, żeby ta 100. rocznica została w pamięci naszych mieszkańców.
Miasto Mysłowice także włączy się w przygotowania obchodów, a jesienią przekaże nowy sztandar na ręce hufca ZHP Mysłowice.